Cześć, tu Grzesiek. Jesteśmy w Srebrnej i dzisiaj mam bardzo ciekawy rower, bo teoretycznie jest to nasz dobry znajomy Y T, Y T Industries Jeffsy. Nie, nie dwoi Wam się w oczach, to też jest Jeffsy, to jest Jeffsy, e, tylko to jest druga generacja, a to jest generacja już trzecia. Co się zmieniło? Powiedziałbym, że nic. No i będzie to prawda, żeby było śmieszniej, tam mieliśmy wersję najwyższą karbonową, tu jest najtańsza aluminiowa, ale rower zmienił się generalnie niewiele, bo mamy takie czasy, że rowery zmieniają się niewiele, bo po prostu są dobre. Ale mamy najnowszą generację Jeffsy i żeby było śmieszniej, to ten rower zmalał. W poprzedniej mieliście sto czterdzieści pięć skoku z tyłu, sto pięćdziesiąt skoku z tyłu, w nowym mamy sto czterdzieści pięć. Widelce pozostały te same, wielkość kół jest ta sama, ale też zmieniła się lekko geometria. To są naprawdę takie niuanse, które powodują, że rower jeździ jeszcze lepiej. Tamto Jeffsy, poprzednie dwójeczkę z Flight Attendantem mamy przez ostatnie dwa lata. Justyna na nim lata bez przerwy. To wziąłem dzisiaj, żeby pojeździć, żeby podzielić się z Wami pierwszymi wrażeniami, co zrobię po jeździe. Ale na razie opowiadam właśnie o tych subtelnych różnicach, które mają znaczenie. Ten rower ma naprawdę tylko zniuansowane zmiany. Jeden stopień widelca, pięć milimetrów skoku mniej z tyłu, przeciętnie pięć milimetrów dłuższy. Czy to wystarczy, żeby zastanawiać się nad nową wersją? Jeśli byliście właścicielem poprzedniego, to nie, ale jeżeli szukacie nowego roweru, to zdecydowanie warto się nad tym zastanowić. Jeffsy to taki rower gdzieś tam po środku, tak zwany all mountain. sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt skoku to oznacza, że możecie robić niemal wszystko. Jeszcze da się podjeżdżać, da się robić wycieczki, a jednocześnie okazjonalne wyścigi enduro są jak najbardziej możliwe. Dlaczego w ogóle wzięliśmy tą wersję, żeby ją sprawdzić? Bo z nowego Jeffsy, bo on jest dostępny w wersjach aluminiowych i karbonowych, to jest absolutnie najtańszy model. Core jedyneczka, Core One.
Do tego podstawowe zawieszenie, tak zwane base RockShoxa, podstawowy napęd SRAMowski, prawie, bo to jest N X jeden razy dwanaście yy, i cena. I powiem szczerze, że jak dowiedzieliśmy się, że to kosztuje dwa i pół tysiąca euro, to było no dobra cena, ale sprawdziłem, w tej chwili ten rower kosztuje dwa tysiące euro, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. W tej cenie koło dziewięciu tysięcy złotych, plus tam za przesyłkę dwieście. No powiem szczerze, e, to jest mocna konkurencja dla wielu innych rowerów. Macie nowoczesne Geo sześćdziesiąt pięć stopni z przodu, macie stromą podsiodłówkę, to także zmieniło się w stosunku do poprzedniego roweru i żeby było śmieszniej przy tych wszystkich rozmiarach, które tutaj są, a jest z tego co pamiętam sześć, ten kąt się staje coraz bardziej stromy. E, macie naprawdę nowoczesny sprzęt dopracowany w detalach. Co jeszcze się zmieniło? Poza minimalnie mniejszym skokiem zmieniono progresję. Ten rower ma lepiej podjeżdżać, dlatego że pod koniec skoku się utwardza. Szczerze mówiąc, już poprzednie Jeffsy było pod tym względem fajne, no ale może dlatego, że mieliśmy wersję karbonową. Tutaj mamy aluminiową, co oznacza, że w tej podstawowym rowerze nie oczekujcie jednego, że to będzie lekki rower. Da się go oczywiście podnieść. Tak jak widzicie, nie wiem, to nie jest elektryk, no ale jest to szesnaście kilo martwej wagi. Co podnosi tutaj tą wagę? Koła. Wiadomo, aluminiowe, Sunringle, tryb yy, sramowski, więc biorąc pod uwagę, że dostajecie rower, który już ma duże możliwości, włącznie z takimi cechami jak flip chip, który pomaga podnieść, obniżyć środek suportu. Yy, kolejna logiczna inwestycja to po prostu zmiana kół na karbonowe. I czy tutaj później da się coś zmienić? No i to jest problem, bo nie bardzo. Tutaj macie prawie wszystko, co możliwe, co jest potrzebne w tego typu roweru, włącznie, i to jest ciągle podstawowa wersja, włącznie z nowymi hamulcami sramowskimi D B osiem. To są te na mineralach czterotłoczkowe, które po prostu działają, są mocne. Yy, macie fajne opony Maxxisa, miejsce na butelkę. No nie macie schowka w ramie, ale macie otwory pod górną rurą. Tutaj można sobie zamocować paski, które przytrzymają na przykład dętkę zamiast w ramie. Macie nawet y, nowe prowadzenie przewodu w ramie, które ma powodować, że rower będzie bardziej cichy. No, Y T, marka wysyłkowa, chwali się tym, że ma dobre ceny. No i przyznam, że nowe Jeffsy to przykład na to, że tak może być. Mi w dodatku osobiście podoba się ten kolor najtańszej wersji żółty. Jeżeli dodam do tego, że tak naprawdę najbardziej atrakcyjny cenowo i najlepszy stosunek jakości do ceny ma tylko jeden w górę, czyli Core dwa, to warto tą ofertę sprawdzić. Core dwa kosztuje teraz dwa i pół tysiąca, czyli tak jak ten kosztował, euro. I tam będziecie mieli po prostu wyższą, yy, wyższy osprzęt, tą samą ramę. Jeszcze wyżej, jak to bywa w większości marek w tej chwili, macie identycznie wyglądający rower na karbonie. W karbonowym, poza tymi wszystkimi cechami typu zmiana progresji, minimalnie mniejszy skok z tyłu, yy, macie schowek ramy. No i rama jest lżejsza o sześćset gramów. Na karbonie da się zejść do tych trzynastu kilo, tu macie szesnaście w najtańszej wersji. To wy decydujecie, czy chcecie mieć ultralekki, karbonowy, czy taki ekonomiczny i dalej fajnie jeżdżący. Jak pojeżdżę, podzielę się wrażeniami, a na razie w ramach prezentacji fajne to. No i co? Y widzieliście prezentację, jestem już po jeździe i no powiem wam, jest po prostu fajny rower. W ogóle moja praca się niedługo skończy, bo rowery są tak dobre, że ciężko się do czegoś przyczepić. Pojechaliśmy od razu po tym, jak go sobie ustawiłem na O S A, na chochoła małego, który nie dość, że jest urozmaicony, to super łatwy nie jest. Widzicie to na GoPro, jak lataliśmy całość. Eee, no ale powiem wam tyle. Za dwa i pół tysiąca euro, za dwa tysiące w promocji macie rower, na którym swobodnie można to zrobić. Wiadomo, do tego jeszcze jest istotne, czy potraficie jeździć. Yy, ale tak, ten rower to na to pozwala. Czuję się, że to jest najtańsza wersja. Te szesnaście kilo na płaskim, kiedy koła trzeba rozkręcić, no pff, cudów nie ma. To tak, to jest odczuwalne. Także fragmenty B, które lecieliśmy pod koniec, były szybsze. Yy, podstawowa wersja amortyzatorów, no to najwyższa też działa odrobinę lepiej, ale poza tym geometria, fajne opony, hamulce najtańsze sramowskie, które naprawdę super działają po dotarciu.
Eee, gdybym miał wybierać pierwszy rower w tej chwili, to byłby fajny wybór. Y T poprawiło Jeffsy niewiele w stosunku do poprzedniego, ale jako rower dla początkującego, ambitnego, nowe Jeffsy trzeciej generacji to naprawdę fajny sprzęt. Z czystym sumieniem polecam i nic bym chyba tu nie zmienił na początek. Absolutnie nic. A to trudno o lepszą aprobatę, pochwałę czy cokolwiek innego.